Żeby wyjść, będę musiał zanurkować.
Spokojnie. Ale gdzie Friz?
No chodź zobaczyć. Ty, Friz tu jest. Podobno, jak włożymy takiego mleczaka czy dmuchawca, jakkolwiek to nazwać, do wody, to on nam nie zmoknie, tylko będzie suchy. Tak widziałem na TikToku, dlatego przekonajmy się. Jest suchy!
I zobacz, jak on wygląda w tu.
No, jakby był mokry?
A wyciągnij.
Czubek jakby się zmoczył, przez to, że czubek się zmoczył, to odpadły kawałki, ale to faktycznie jest suche i to, co tu jest w środku, dalej są suche. Czemu to tak działa? Nie mam pojęcia. Także jeden TikTok sprawdzony i zanim się jeszcze z wami przywitam i pokażę wam, co będę robił, to musimy sprawdzić kolejnego, który wygląda dokładnie tak. Tylko teraz pytanie, czy mamy płytę w domu. Musimy Aleksandra płyty poszukać.
No to idziemy szukać.
Idziemy szukać.
Nazwę jakąś taką i Giego.
To może być. Ogólnie tutaj kolega na TikToku użył zapalniczki. My gdzieś mamy, ale nie możemy znaleźć, dlatego mam zapałki. Mam nadzieję, że z zapałką to zadziała. Ręka mi się trzęsie ze stresu. To jedyne, co się zrobiło, to bąbelek.
A on nie miał przezroczystej płyty?
Może miał przezroczystą płytę. Jak coś M S I, ja was lubię i nie robię tego specjalnie na waszej płycie. Po prostu to są sterowniki od płyty głównej, której już dawno nie mam.
Fu, ale śmierdzi.
To nie wyjdzie. Nie mamy dobrej płyty. Musi być przezroczysta płyta. Kupimy i w jakimś innym odcinku sprawdzimy. Ale oprócz tego sprawdzimy dzisiaj też, jak wygląda człowiek w kuli przyczepiony do rowerku wodnego. Ale zanim do tego przejdziemy, to przypominam ci, abyś zasubskrybował ten kanał, jeżeli tego jeszcze nie robisz, bo pięćdziesiąt procent z was dalej takiego czerwonego przycisku tam na dole nie ma zmienionego na szary. A jak go sobie tam klikniesz, to żaden film nie będzie cię omijał. No i jak jeszcze nie wiecie, to nasza kula wygląda tak. W sensie ona jest większa. I ogólnie w tej kuli spędzałem już dwadzieścia cztery godziny. Sprawdzaliśmy crash test człowiek w kuli versus samochód. I nawet robiłem w niej streama. No i dzisiaj, tak jak już wiecie, wystartujemy w niej na jezioro. Także zostaw koniecznie łapę w górę, jeżeli chcesz więcej odcinków tego typu, a my już wychodzimy z domku i jedziemy nad jeziorko. Jesteśmy nad Jeziorem Ostrzyckim, bardzo ładne miejsce. Swoją drogą po drodze zgarnęliśmy Bartka, Wiktorię i Oliwkę. Będą z nami tutaj sobie pływać. Troszkę sobie pochillujemy, pogadamy i naszą piłkę poużywamy. Zapomnieliśmy korka do naszej piłki i zrobiliśmy to na patencie łatami. Tu powinien być korek ogólnie, <laughs> ale działa. Jest napompowana. Sprawdźmy temperaturę wody. Jest zimno.
Koszmar.
<laughs> Jesteśmy już na naszym straszaku. Tak, bo płyniemy samochodem, który się nazywa Straż. Nasza piłka jest tam za nami, na sznurku. Zatankowane prawie, że do pełna, także możemy lecieć. Jak ci się Oliwka podoba?
Dobrze.
Dobra, nadszedł czas, żeby potestować naszą kulkę. Woda jest lodowata i to jest najgorsze w sumie.
Ale po co do niej wskakujecie?
Dla kontentu. A widać, że powietrze z niej grubo schodzi. No, trzeba szybką akcję zrobić.
Taką owinę sobie rękę.
Nie ufaj.
Ale zimna jest woda! Ja nie mam kontroli nad tą piłką.
Ale leci powietrze.
Powietrze!
Ale
Leci, no.
No.
jak, odkleiło się. Czekaj, ja cię bokiem położę po prostu.
No, spróbuj. Weź ten kapok mi ściągnij. Pociągnij za kapok.
Paweł bardzo dobrze potrafi pływać.
Żeby wyjść, będę musiał zanurkować. No ja nie mam jak się zaprzeć nogami totalnie. No muszę tak płynąć, no ale spróbujcie tak płynąć, ja się postaram tak utrzymać.
To brzuszek tam.
Ale skąd ta fura?
Ehm, od strażaka.
Brzuch blokuje wszystko, trzeba schudnąć.
Ja trzymam piłkę.
Dawaj! O, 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 o! To jest to!
Dobra, leć.
Jest git, lecimy. Zobaczcie, jak powietrze wycieka, trzeba uciekać z tej piłki.
Ale fajnie było, gdybyś zanurkował. No właśnie, czemu nie zanurkowałeś?
Udało się bez. Fajnie było, ale powietrze się skończyło. Dziewczyny spalają kalorie teraz. Nasza piłka już jak taki totalny flak płynie z tyłu. W tamtą stronę płyniemy, dziewczyny. Tam.
Ale gdzie?
No tak.
Ale szybciej.
Rozumiem, że ta chata to tam, tam na samej górze, tak?
Ale jaka chata, zapytacie? Tak jak w jakimś filmie wam wspominałem, zbudowaliśmy kiedyś z rodzicami dom nad tym jeziorem. Niestety rodzice go sprzedali, a ten dom budowaliśmy wraz z nimi własnymi rękami. Na przykład ta ściana z kamieni jest zrobiona przeze mnie. Widok stąd jest bajeczny, a dom można teraz wynająć. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, żebyśmy go wynajęli, oprowadzili was po nim i trochę poopowiadali o tym pięknym miejscu. Jak zostawicie dużo łapek w górę, tak z pięćdziesiąt tysięcy, to przyczepimy tą piłkę na morzu do motorówki i wtedy będzie się działo. Ale ogólnie nie powtarzajcie tego w domu, jeżeli macie taką piłkę, bo możecie się wywrócić na głowę i to może być niebezpieczne. Także nie róbcie tego. Ja to robiłem w... No nie robiłem tego w kontrolowanych warunkach, ale potrafię bardzo dobrze pływać. Dlatego się nie przejmowałem. Ogólnie my jesteśmy z Olą na diecie pudełkowej. I jemy pudełka. Eee...
Znaczy jemy jedzenie, które jest w pudełkach.
Tak. I niestety musimy naszą dietę załamać, bo jesteśmy głodni, a nie mamy pudełka, które powinniśmy zjeść o piętnastej. No idziemy sobie coś zjeść dobrego.
Ale coś zdrowego.
Tak, coś no, jakieś dewolaja zdrowe bardzo. Byliśmy tak głodni, że już zjedliśmy i zapomniałem wam się pochwalić, jakiego pysznego dewolajka mam.
Mogę ci też na chwilę mój talerz.
Oliwia zamówiła jedzenie, przyszły surówki, mówi, ale ja tego nie zamawiałam.
A po jedzonku idziemy jeszcze sobie do Lemur Parku. Kiedyś tu ogólnie byliśmy z Olą i pokazywaliśmy wam lemury, ale to było prawie rok temu. A że jesteśmy z młodą, no to chciała iść, dlatego też idziemy popatrzeć na lemurki. <laughs> Ja nie mogę, jaka cringe'uwa. Jaki słodki słodziak. Cześć!
Leszek, Mariola i Friz.
Ty, Friz tu jest. Spotkaliśmy Friza, Ola. Widziałeś?
Normalnie
Spotkaliśmy Friza.
Widziałem, no.
mamy tytuł.
Oliwia, tam jest Friz.
Ale gdzie Friz?
No chodź zobaczyć. Spójrz, jak mają na imię te lemury. Widzisz? Jeden z nich to Friz. To pewnie ten mały.
I zaś dwa naraz wziął.
No Friz, widać cię Friz.
A Mariola kiedyś siedziała solo tam, nie?
Tak. No, z Leszkiem ją swatali.
Mariola. Z? Hmm? I Friza zrobili.
Trzeba jakoś zachęcić, nie dzieciaki? Idziemy teraz, teraz będą kangury i węże i tak dalej.
Sztos totalny. Ej, wtedy nie było kangurów.
Idziemy?
Węże były, ale kangurów nie było.
Rok temu kumpel mi pokazywał, jak pod domem mu kangur biegł z kamery. Ma, wiesz, kamerę pod domem, nie?
Serio?
I mówi, że coś mu hałasowało w nocy. Patrzył, nie? I ka- koleś z kangurem na smyczy szedł. No to musieli stąd najprawdopodobniej uciekł.
Jak chilluje bombę, nie? Ja co najbardziej współczuję tym, co tutaj mieszkają.
Ja byłam kiedyś u fryzjerki, która tutaj mieszka i ona mówiła, że w ogóle nie czuć nic, nie, nie słychać nic.
A, nie, nie, właśnie zapach jakiś ten, nie?
Nie, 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 nie. Znaczy najbardziej ci na dole, bo widzą tych wszystkich ludzi, ale ona mieszka gdzieś u góry i mówiła, że jej nie przeszkadza, no.
No właśnie. I nie jest źle, okej.
Dawaj!
Co?
No dawaj, no!
Macie content.
Nie, nie ma opcji, nie ma opcji. No to ty nie bądź, ty weź.
Nie, ty jesteś facetem, ty powinieneś być męski.
Ty weź.
Ja, chodź, jak ja wezmę, to ty też weźmiesz?
Dawaj.
Ja nie biorę, nie ma opcji.
No weź, a jak ja wezmę z tobą?
Nie, ja nie biorę węża.
I tutaj chwytamy za główkę, dobra? W tym miejscu, super.
Ale super, a ty sobie
Też tak chcesz jak dziewczyna. On nie dusi w szyi. Żaden dusiciel nie dusi w szyi, tylko duszą w pasie. I one duszą tylko w momencie, kiedy jest jakieś pożywienie, kiedy są głodne i kiedy pożywienie jest takiej wielkości, którą mogą zjeść. W miejscu jest jego najszerszy punkt i jest w stanie zjeść dwukrotność tej średnicy, czyli coś wielkości szczura, jakiejś myszy i tak dalej.
Czyli cię nie zjadł.
On nawet się nie zaciśnie.
A jak A się ślini.
Bardzo. I tutaj przytulamy się lekko do tego, a tutaj jest główka.
Zrobi się zdjęcie, Ola? iPhone?
Spokojnie.
Dobra. I z jednej strony przytulamy, a tutaj chwytamy za główkę.
Dalej? Okej.
I śmiało można się wyprostować.
Okay. Jestem zestresowana.
Ola, popatrz.
Ja się boję, że on cię ugryzie.
Nie, spokojnie. Dobra, tak? A jesteście pipi.
Utknęła mi się zawsze. Jestem pipi, no. Ogólnie naprawdę fajne miejsce. Widać, że tutaj pracownikom najbardziej zależy na spokoju dla zwierząt. Mimo że można karmić te kangurki i wejść do lemurów i tak dalej, to jest to naprawdę zrobione ze smakiem. Wróciliśmy już do domku. W sumie nie wiem, po co wam to nagrywam, skoro nie mam wam nic ciekawego do pokazania, dlatego po prostu... Yy, zako- tak, później z tą pocałuję. Tak, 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 tak. Dlatego po prostu zakończmy ten film, subskrybujcie kanał, yy, wpadajcie na nasze Instagramy, linki są w opisie. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa, cześć.